Witam serdecznie, krótki raporcik po walce Kamila Sokołowskiego z Otto Wallinem. Przede wszystkim, jak pamiętaliście, Otto Wallina z walki z Tysonem Fury. Wrzucam w tym momencie parę fotek. Kompletnie zupełnie inny gościu. Ten pięć do trzech w rundach przegrywa, bo od tego właściwie powinienem zacząć, Kamil Sokołowski. Na początku nawet chciałem na, na Twitterze napisać, że nie da się słuchać angielskich komentatorów, bo rzeczywiście to po trzech rundach, kiedy było ewidentne dwa jeden dla Sokołowskiego, to można było odnieść wrażenie, że Sokołowski leżał pięć razy na deskach. Natomiast później się zdecydowanie poprawili, zaczęli zauważać, że te ciosy, które bije Otto Wallin, idą gdzieś tam w rękawice albo kompletnie nic nie robią. Widać było wyraźnie, że stracił siły gdzieś tak koło piątej rundy Kamil Sokołowski, natomiast szacunek dla Polaka z pięściarzem, o którym do tej pory, podkreślam, do tej pory mówiło się, że to jest taki fringe contender, czyli na zapleczu tych, którzy są challengerami albo mają prawo czuć się challengerami do tytułu mistrza świata, ono po tej walce kompletnie się nie może czuć czymkolwiek. Mnie nie interesuje, jaki był powód tej formy, tej formy Otto Wallina. Już na ważeniu widzieliśmy, że taki troszeczkę tego six-packa czy nawet czteropaka tam nie było widać, natomiast to nie zawsze o czymkolwiek świadczy. Natomiast dzisiaj traktował to wyraźnie jako, jako sparring. Nie wiem, czy traktował wyraźnie jako sparring, bo miałem takie wrażenie, że jakby Sokół miał więcej sił w ostatnich czterech rundach, to mogłoby pójść w obie strony. Sędzia, bo tutaj nie było sędziów punktowych, to jest ten zwyczaj angielski, który mnie zawsze śmieszy, a mianowicie sędzia punktuje sam, co się dzieje, czterema punktami dla Otto Wallina. Parę takich petard Sokoła doszło, właściwie nie inaczej, jakby, jakby Sokół miał petardę, to tam parę takich strzałów, które doszło chyba w siódmej rundzie, w ósmej nawet taki na szczękę przyjął, szczękę przyjął, mogło być ciekawie. Natomiast e, zrobił, co potrafił, dobrze się sprzedał e, po raz kolejny Kamil Sokołowski, jak zawsze. Natomiast e, brakowało mi troszeczkę siły u niego. Natomiast o czym my tu w ogóle rozmawiamy? Mówimy o Kamile, o Kamilu Sokołowskim, który ma minus dziesięć chyba, czy minus piętnaście, jeśli chodzi o porównanie porażek i zwycięstw. Walczy z gościem, który stoczył równą walkę z Tysonem Fury, najlepszym pięściarzem wagi ciężkiej na świecie. Natomiast zdarza się tak samo, jak są zespoły jednego przeboju, że odwalą jeden przebój i przez trzydzieści lat go słuchamy, a wszystko pozostałe nadaje się do kibla. No, mówiąc po poznańsku, od razu widać, skąd jestem, natomiast tutaj tak zawalczył. Tak zawalczył Otto Wallin, był tragiczny. Brawa dla komentatorów, których chciałem na początku, że tak powiem, przydusić. Później zdali sobie sprawę z tego, co się dzieje.
Że nie ma osoby, która przyszła i zobaczyła tą walkę, która powie dobre słowo o Otto Wallinie. Oczywiście częścią tego był Kamil Sokołowski, natomiast no, liczba ciosów zadawanych, mi się wydaje, że Kownacki kontra Areola to chłopaki w jednej rundzie zadali wspólnie trzy razy więcej niż przez te osiem rund zadał Otto Wallin, od którego można coś było oczekiwać. No w tej chwili te oczekiwania trzeba zdecydowanie zmniejszyć. W ogóle sam fakt, że Otto Wallin, gościu, który dał dwunastorundową czy dziesięcio, już nie pamiętam w tej chwili, rundową walkę Tysonowi Fury, jest na nietelewizyjnej części karty, tylko gdzieś tam drugi od końca, dosłownie, tam nie wiem ile było ludzi w sali, bardzo mało, natomiast nikt, nikt, kto oglądał tą galę, nie powie, o, pamiętasz tego Wallina, tego co się tak rewelacyjnie bił z Tysonem Fury? Nikt tego nie powie. To był tragiczny występ Otto Wallina. No i nawet tutaj słusznie komentatorzy Sky mówili, że no, <clears throat> pomyślałby ktoś, stoczysz walkę super z Wallinem, przepraszam, z Tysonem Fury, przyjeżdżasz do Anglii, pokazać się, będziesz chciał coś pokazać. No natomiast nie wiem, może Wallin pomyślał, i tak mnie nie pokazują w telewizji, co ja się będę tutaj szczypał. Nie ma znaczenia, oceniamy to, co widzieliśmy, a nie to, co było w głowie Otto Wallina. Porażka, porażka Sokołowskiego u mnie pięć do trzech w rundach. Czyli widzicie, jak to wszystko blisko było z gościem, który, no nie wiem, jest teoretycznie, podkreślam, bo boks wszystko weryfikuje, jakieś tam lata świetlne e, ringowe obecnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przed Kamilem Sokołowskim. Pozdrawiam serdecznie. Szybki raport, nie zapomnijcie, Cuadras Rodriguez. Spodziewam się upset i super walki e, na tej samej gali, którą w tej chwili oglądałem. Eubank kontra Williams, również spodziewałem się bardzo dobrej walki. I Thurman kontra e, Barrios. Fajna walka do pooglądania. E, Wrócił ten poważny boks, który kochamy i tak będzie przez następne tygodnie. Trzymaneczko, na razie oglądamy.